O matko, co oni chcą zrobić? Przecież to nie może się udać. Odezwać się czy nie? No dobra, powiem im, że to bez sensu. Albo lepiej nie, bo potem skrytykują mój pomysł. Cześć! Z tej strony Karolina Krzywicka z O M G Studio. Dzisiaj skupimy się na jednym z kluczowych elementów budowania zdrowej kultury organizacji, czyli konstruktywnych, mądrych sporach. W życiu każdej organizacji czy zespołu spory są nieuniknione. Często są traktowane jako coś negatywnego, co może zaszkodzić relacjom w zespole i wtedy ludzie starają się ich unikać. Ale brak sporów bywa równie zabójczy, o czym przekonały się firmy, które nie zmieniły się razem z potrzebami klientów i których dziś już nie ma na rynku. Dlatego chciałabym podzielić się z Wami perspektywą, jak konstruktywne, mądre spory mogą być rzeczywistym motorem do pozytywnych zmian i dobrych decyzji. Konstruktywne, mądre spory, czyli jakie? Nie takie, których celem jest zwycięstwo jednej strony kosztem drugiej, czyli udowodnienie swojej racji. Ani nie takie, które prowadzą do utrzymywania się napięcia i konfliktów pomiędzy pracownikami. Mądre spory mają na celu rozwiązanie problemu, znalezienie optymalnego rozwiązania, wprowadzenie innowacji, która w dłuższej perspektywie będzie korzystna dla wszystkich. Dlatego warto wspierać konstruktywne spory w zespole. Przyzwolenie na nie powoduje, że pracownicy chcą dzielić się z nami swoją wiedzą, swoimi pomysłami i wątpliwościami. To rozwija kreatywność i innowacyjność w zespole, otwiera drzwi do nowych pomysłów i perspektyw i pozwala uniknąć wielu niekorzystnych działań, które organizacji mogłyby zaszkodzić. To wszystko prowadzi zwykle do znacznych postępów w rozwoju firmy. Paradoksalnie konstruktywne spory pomagają przełamać bariery nieporozumień, unikać eskalacji konfliktów, co z kolei sprzyja budowaniu pozytywnej atmosfery w zespole i buduje zaangażowanie, bo każdy czuje się wysłuchany i wie, że ma realny wpływ na to, co się dzieje w zespole. To dużo zdrowsze niż ciągłe udawanie i zamiatanie problemów pod dywan. Rola lidera w konstruktywnych sporach jest nieoceniona. Lider może wspierać te konstruktywne spory, tworząc bezpieczną przestrzeń, w której pracownicy czują się swobodnie i mogą wyrażać swoje myśli, dzięki czemu zespoły mogą skutecznie pracować nad rozwiązaniem problemów. Może do tych sporów zachęcać, a jednocześnie stać na straży, aby nie przekształciły się one w zwykłe kłótnie, z których nic dobrego nie wynika. I pamiętajcie proszę, że nawet jeżeli mamy do czynienia ze zwinną, płaską organizacją, gdzie prawie nie ma szefów, to każdy pomysł czy projekt, nawet jeżeli w zespole oficjalnego szefa nie ma, ma swojego lidera. Konstruktywne, mądre spory są kluczem do budowania silnych zespołów i efektywnych organizacji.
Wydobywają zespołowy potencjał, ale wymagają praktyki i zaangażowania każdego z nas. I bądźmy szczerzy, to one sprawiają, że zebrania są ciekawe, a nawet fascynujące. Dziękuję, że byliście dziś z nami. Niech Wasze spory będą konstruktywne i prowadzą do pozytywnych zmian. Jeśli ten film dostarczył Ci wartości, nie zapomnij udostępnić go i zostawić komentarza poniżej. Podzielcie się, jak wyglądają spory w Waszych zespołach. Na pewno możecie się nawzajem zainspirować. Do zobaczenia w kolejnym filmie.